Cześć Ania. Cześć, nazywam się Karolina Kotas i spotkałam się dzisiaj z Anią, która jest finalistką Metamorfozy z PayPo. I dzisiaj razem z Anią idziemy na zakupy, tworzyć przepiękne stylizacje w ramach Metamorfozy. Ania, jak się czujesz? Jakie nastawienie?
Świetnie, bardzo pozytywnie, słońce świeci, piękna pogoda, mamy sporo do zrobienia.
Dużo masz, dużo chcesz kupić?
Wolałabym, żeby to nie szło w ilość, a bardziej w jakość. Mam kilka takich pewniaczków, które chciałabym, żebyś pomogła mi znaleźć. A tak zdaje się po prostu na twoje doświadczenie. Mam nadzieję, że w jakiś sposób mnie zaskoczysz i że wyjdę troszeczkę z moich stałych ram.
Bardzo się cieszę. To idziemy.
Super.
Powiedz mi, Ania, czy mm, co najbardziej lubisz nosić? Co ci się najbardziej podoba? Jaki styl? O, może tak, bardziej sportowy, bardziej elegancki, bardziej na luzie.
Jeśli chodzi o styl, powiedziałabym, że będzie to eklektyczny.
Eklektycznie łączymy różne rzeczy.
Czasami nie mogę się zdecydować, czy bardziej chcę się ubrać bardziej elegancko, czy chcę założyć coś kolorowego, coś bardziej luźnego, a czasami, nie wiem, sukienka, a czasami dres. Na co dzień prowadzę raczej aktywne życie, dużo chodzę, więc, więc to jest dla mnie bardzo ważne, że jednak buty na obcasie na przykład podobają mi się, dopóki ich nie założę i w nich nie wyjdę.
Okej, to ważne. A to dużo pań tak ma, to się w ogóle nie przejmuj tym.
Tak. Tak jak jestem ubrana dzisiaj, yy, idę na przykład do pracy, tak?
Okej.
Po pracy yy, wracam do domu i ogarniam coś w domu albo idę pobiegać, więc ubieram się jeszcze bardziej luźno. Natomiast ten raz, dwa razy w miesiącu yy, mam taką wewnętrzną ochotę, żeby wyglądać zupełnie inaczej, tak, żeby się odwalić po prostu, tak.
Odwalić się. Żeby się odwalić.
I
A jesteś otwarta dzisiaj na jakieś eksperymentowanie?
jasne, kiedy jak nie dzisiaj.
Myślałam o tworzeniu takiej garderoby, no one są takie, że możesz je do trampek założyć do pracy, ale możesz też z takimi, nawet jak chciałaś, birkenstockami sobie iść i z topem, czy t-shirtem, czy koszulą na popołudnie.
Mhm. Hmm.
Tu nie masz już guzika, więc jesteś zablokowana.
Okej, więc mniej już ten możliwości.
Masz mniej możliwości noszenia tej koszuli. Rozmydlony ten żółty, trochę większą tę koszulę, ale jak sobie zobaczysz dłuższą, ale ona jest delikatnie taliowana na rzeczy, to nie bierz ich bardzo dopasowanych, bo len on też pracuje. Zostawiła. Co jeszcze dla Ciebie przygotowałam? To zaraz wezmę sobie t-shirt albo top na ramionczkach i taka kurtka na górę, torebka do ręki, okulary, masz super gotowy look.
Ale to już widzę tak, żeby nawet rękawek podwinąć, a paszkę dodać i takie dżinsy właśnie wide legi z ten i Birkenstocki albo sneakersy.
Białe, granatowe, każde, tak.
I mamy. Taka bardziej klepsydra, żeby wyszło, nie? I on...
Mhm. I bardzo ładnie Ci zrównoważyły proporcje. Podoba Ci się? Uważam, że jest bardzo ładna.
Ładna, ładna.
Bierzesz sobie takie klapki, dużą złotą biżuterię.
No. Jestem.
Na górę możesz założyć koszulę, możesz założyć marynarkę, możesz założyć krótką kurtkę jeansową i idziesz sobie na drineczkę na plażę. Bierzemy te spodnie, sukienkę, to, tą polówkę taką też. Nie mogę przeboleć tej białej marynarki dla Ciebie, ona była taka super.
A.
Idziemy na makijaż i na włosy. To będzie stylizacja, ta wejdzie nam jako druga.
Okej.
Czarna torba do tego, białe klapki, a to będzie trójka z tą samą kurtką, którą potem dołożymy. I te czarne buty. No wow, gwiazda! Spodnie uważam, że są idealne dla Twojej sylwetki. I zobacz, masz basicowe elementy, czyli t-shirt klasyczny, który lubisz.
Mhm.
Masz proste, można powiedzieć klasyczne jeansy w białym, jasnym kolorze, ale podkręcił i, i sneakersy, tylko w mocnym kolorze i podkręciłyśmy to akcesoriami.
Mhm.
Pasek, który ładnie Ci akcentuje talię, a paszka, gdzie przemycamy kolor. Mega ciekawe kolczyki. Okulary w bardzo fajnym też kolorze. No i jesteś gotowa. Ale zobacz, znowu mamy jeansy, jest casualowo. Przy czym tutaj dołożyłyśmy dużo złota, e, ciekawą biżuterię. Specjalnie wybrałam te serca, bo one są takie fikuśne, takie z twistem.
Są takie trochę, no.
Słodkie, kobiece. Jest łańcuch, jest pasek fajny, który Ci też, wiesz, podkreśla talię. Mniejsza torebka, no bo idziesz, nie wiem, po południu sobie gdzieś usiąść.
Mhm. Tak.
No i coś, co jest dla Ciebie nowością, czyli co? Obcasy.
No chodź, mąż padnie. Tak możecie iść na randkę.
Wow.
To jest, słuchaj, sukienka, która jest do dalszego stylizowania. Czy sprawdzi Ci się do pracy, sprawdzi Ci się na strój kąpielowy, sprawdzi Ci się zimą, z paskiem, bez paska, z różnymi innymi elementami. To są takie świetne bazy do dalszego stylizowania. I jeszcze Ci coś pokażę.
Mhm.
Wybrałyśmy dzisiaj kurtkę, która Ci się bardzo podobała i to jest też taki element, który możesz sobie stylizować na różne sposoby, chociaż jest nieoczywisty fason i nieoczywisty kolor.
Mhm.
Zobacz. Co?
A, okej.
Zobacz. Ania, jestem ciekawa, jak zareagują twoi bliscy, twoi znajomi, jak wrócisz do domu i cię zobaczą w tym wydaniu.
Też jestem tego <laughs> ciekawa, e, ale myślę, że bardzo im się spodoba to, co zobaczą. E, I z jednej strony ze względu na efekt, z drugiej strony e, ze względu na to, że zobaczą zmiany.
Bo dzisiaj przeszłyśmy y, dużo, długą drogę.
Tak, <laughs> Długą, długą drogę. Mhm.
Jak się z tym czujesz?
E, uwalniająco.
Brawo dla Ciebie dzisiaj, bo zrobiłaś kawał dobrej roboty.
Brawo <laughs> dla ciebie, że dałaś radę ze mną.
O, było całkiem przyjemnie.
No.